Ja, ich bin schon auf der gelben Base.
Witamy, jesteśmy na bazie numer 2, odnawiamy komórkę macierzystą. Adriana Agnieszka. Okay.
Mhm.
A, D, R I, A, N, A.
A, D, R, I, A, N, A.
Zweite A, G, N, I, E, S, C, Z, K.
Mhm. A, G, N, I, E, S, Z, K, A. Okay, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Zobaczymy, czy skan przepuścił. <clears throat> Przechodzą już do pomarańczowej półkuli. Powinna być w wodzie turkisowej. Zobaczymy, czy skan przepuścił.
Okay, die Base öffnet sich, wir schweben rein.
I już lewitują do środka. Jest, jest, jest.
Okay, die schwarzen Umrisse sind sichtbar, Wasser ist in Bewegung.
Już. Jest, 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 jest. Woda jest w ruchu. Ta energetyczna i <clears throat> zobaczymy, jakie pierwsze organy.
Jetzt kommt gerade grün raus.
Zielona farba pierwsza tam opuszcza. Komórki zmienione genetycznie są jako pierwsze wypłukiwane.
Jetzt kommt noch rot dazu.
Czerwona, układ krążenia następny jest wypłukiwany.
Jetzt kommt gerade noch braun dazu.
Brązowa, układ pokarmowy następny. Przeważnie te pierwsze trzy najwięcej uszkodzone komórki i potem już nie widać, jakie są następne.
Okay, jetzt sind die Umrisse so ein dunkles Grau.
Już się rozjaśnia. Pięknie.
Jetzt vermischen sich die Farben im Wasser.
Już te kolory już się wymieszały na zewnątrz, także nie widać, tak jak mówiłam, jakie następne organy są wypłukiwane. Wody, moje maleńkie. Przytul się. No i
Das ist so ein helles Grau, die Umrisse.
rozjaśnia się ta postać w tej wodzie cały czas. Woda jest w ruchu, intensywne wypłukiwanie z informacji. Okay. No przytul się, pośpij sobie. Nie chcesz.
Jetzt wird es gerade positiv, die Energie auf der Base.
Pozytywna energia już wypełnia bazę. To oznacza, że wypłukiwanie informacji z komórek przyspiesza. <clears throat> To już są to najmniej obciążone albo wcale nie obciążone komórki, jakie jako ostatnie są wypłukiwane. U nas akurat przechodzi fala przeziębienia, taka jesienna. <clears throat> Obydwie.
Es ist so Schmutziges Weiß die Umrisse.
Robi już się taka kremowa ta postać w wodzie. Pieski sobie śpią. Fajnie, śpią sobie.
Das ist so ein kräftiges Weiß die Umrisse.
Biała się robi ta postać. Cały czas jest w ruchu wypłukiwany.
Jetzt öffnet sich langsam die Vase oben.
I już do góry otwiera się to przejście do następnej wazy. To jest ta szklana półkula, gdzie najważniejsza część tam się odnowy odbędzie. I tym portalem lewituje cała grupa, a ta istota z wody turkisowej innym portalem teleportuje na stół kryształowy tam, gdzie będzie oczekiwana.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
Już zaczyna się robić przezroczysta. Proces wypłukiwania informacji komórek dobiega końca. Jest przygotowywana do wymiany informacji na pierwotne.
Jetzt steigen wir Richtung Öffnung.
Cała grupa już lewituje tam i do góry i czekają przy stole kryształowym na tą istotę. Za chwilę dojdzie do teleportacji.
Die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I już doszło do teleportacji. Jest na stole kryształowym. Woda jest puszczana. I portal się w podłodze zamyka.
Die Vase hat sich geschlossen. Der Scan fährt über den Körper.
Już wszyscy gotowi, skan zjeżdża i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, a zostanie odkryta, rozświetli się ta komórka macierzysta na czerwono-błękitny punkt archiwum, bardzo ważny, najważniejszy w tej całej operacji, w tym procesie.
Okay, jetzt stoppt der Scan.
I skan zrobił stop.
Fährt nach oben.
Z warstwami podjechał do góry, już jest odkryty.
Und zwar ist hier am Handgelenk auf der rechten Seite in der Mitte die rote Zelle mit dem blauen Punkt.
Na prawym nadgarstku ma komórkę macierzystą.
Da greift grad hin, geht jetzt nach unten zu der Zelle.
I już jest ten szarak robot, bierze namiary, z tą igłą, z ramieniem już zjeżdża do tego błękitnego punktu właśnie. Teraz będzie wymiana na pierwotne informacje.
Okay, jetzt sticht er grad ein.
Już jest w środku. I już proces najważniejszy.
Und ist in einer Spirale.
Angeordnet und es ist ein
Spiralny kształt ma ta informacja pierwotna.
helles Blau und ein helles Grün.
I bardzo delikatny, jasny błękit z niebieską, z jasną zielenią, z taką turkisową zielenią. Tak spiralna jest ta informacja i to jest osobista, nie ma takiej drugiej. Każdy ma swoją informację, każda istota. Nie powtarza się żadnym. I już ten proces się odbywa. Najważniejszy w tej chwili. Musimy odczekać.
Es fließt jetzt halt rein.
Cały czas jest wymiana. Odbywa się to. Pieski sobie śpią w tej energii. Cały czas jest wymiana, wymiana. Stare informacje opuszczają ten błękitny punkt, to archiwum. W to miejsce jest wtłaczana pierwotna informacja wszystkich organów.
Jetzt gerade ein bisschen bewegen.
Już się igła poruszyła do góry, oznacza, że odnowa komórki macierzystej jest zakończona. Cieszymy się.
Jetzt hat die Zelle verlassen.
I już to ramię z igłą podjechało do góry.
Der Scan fährt wieder über den Körper.
Rafael już odstawia do laboratorium i teraz skan zjeżdża z warstwami i zaczyna ciało składać z powrotem warstwa po warstwie. W takiej szybkości już innej jest to robione. Zaraz poczekamy.
Jetzt stoppt der Scan und fährt nach oben weg.
Już skan pusty zastopował, odjeżdża do góry.
Sie hat wieder ihre Aura, ihren Planetenschutz.
Automatycznie dostała nową aurę i nową ochronę planetarną.
Sie ist gerade aufgestanden.
Nie zeskoczyła, ale tak szybko zeszła ze stołu.
Tut so, als ob sie Äpfel pflücken würde oben.
Mówię, no tak ręce poruszyła, jakby owoce zrywała z drzewa i obraca się przy tym, cieszy się.
Geht jetzt ganz nach unten in die Knie.
No, robi takie przykucki, sprawdza ciało, czy funkcjonuje, wszystko na miejscu jest.
Jetzt bedankt sie sich.
Składa podziękowania, zadowolona.
Das Portal öffnet sich.
Już portal się otwiera z tą ślizgawką. Zjazd do ciała.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht hinunter.
Żegna się, jest spokojna, ale zadowolona, szczęśliwa i już zniknęła na ślizgawce połączenie się z ciałem fizycznym. Od tego momentu w ciele fizycznym zaczynają się zmiany od nowa. Są dostarczane pierwotne informacje w ciele. Dużo będzie się zmieniało, dużo się będzie działo. Zostańcie zdrowi, kochani, namaste z tego miejsca. Gratulujemy odnowy.